Grób Władysława Drajczyka, położony na cmentarzu komunalnym w Olszynie, został wpisany na listę grobów weteranów walk o wolność i niepodległość Polski, prowadzoną przez Instytut Pamięci Narodowej. Uroczystość nadania insygniów odbyła się w asyście Kompanii Honorowej Wojska Polskiego przy udziale rodziny, przedstawicieli organizacji kombatanckich i władz samorządowych.
Wielu żołnierzy z drugiej Armii Wojska Polskiego, jak i też pierwszej Armii Wojska Polskiego, w której służył pan Władysław Drajczyk, pochowany na naszym cmentarzu komunalnym w Olszynie, po zakończeniu II wojny światowej miało problemy z odnalezieniem się, no i poszukiwaniem miejsca stałego pobytu. Wiele osób, zarówno jednej, jak i drugiej armii, osiedlało się tutaj na ziemiach odzyskanych, w rejonie oczywiście Zgorzelca, Bolesławca, Lwówka Śląskiego, czy też Lubania Śląskiego. Jednym z nich był właśnie pan Władysław Drajczyk, który osiedlił się w Olszynie Lubańskiej. Dzisiaj nazwa tej miejscowości to jest Olszyna i do 1961 roku żył z rodziną właśnie w tym miejscu, w tej miejscowości. Chcę powiedzieć, że to, co dzisiaj usłyszeliśmy z ust syna pana Władysława Drajczyka Aleksandra, to faktycznie tyle rzeczy trudnych w swoim życiu miał do pokonania właśnie pan Władysław Drajczyk. Jednak niezrażony tymi problemami dalej funkcjonował, no do momentu oczywiście zejścia po długiej i uciążliwej chorobie w 1961 roku. Chcę powiedzieć, że uczestniczę po raz pierwszy w takiej uroczystości, pomimo że tak długo pracuję w samorządzie gminy Olszyna, która napawa mnie optymizmem, że dzieci, wnuki, jak i też prawnuki uczestniczą w tej dzisiejszej uroczystości nadania tej honorowej tabliczki Instytutu Pamięci Narodowej jako zasłużonemu Temu chorążemu z okresu II wojny światowej. Serdecznie dziękuję rodzinie, że potrafiła się tak licznie zgromadzić na naszym cmentarzu, jak i też koleżankom i kolegom pana Aleksandra Drajczyka i jego żony. Powiem na zakończenie, cześć jego pamięci.
Kombatantów reprezentował prezes Koła nr 5 we Wrocławiu pułkownik Jerzy Lesicki.
Jesteśmy przy grobie naszego ojca, naszego przyjaciela, pana Władysława Drajczyka. Piękna postać, żołnierz Września. Później wstąpił do pierwszej armii Wojska Polskiego, do korpusu i zakończył swój szlak bojowy w Mielniku koło Pragi czeskiej. Osiedlił się właśnie tutaj w Olszynie Lubańskiej jako osadnik wojskowy. Janek zrobił ogrom pracy, szukając dokumentów ojca po archiwach wojskowych. Znalazł i dzisiaj pierwsza taka uroczystość tutaj, oznaczenie grobu właśnie plakietką Instytutu Pamięci Narodowej.
Organizatorem uroczystości był syn weterana walk o wolność i niepodległość Polski Jan Drajczyk.
Na cmentarzu w Olszynie odbyła się uroczystość nadania mojemu ojcu, chorążemu Władysławowi Drajczykowi insygnia weterana działań w czasie wojny. Jestem bardzo zadowolony i cieszy mnie ten fakt, iż ojciec został zauważony jako jeden z wielu setek tysięcy żołnierzy. Te insygnia zostało umieszczone w asyście honorowej Armii Polskiej, co jestem z tego bardzo dumny, gdyż ojciec walczył w armii od 1939 roku, następnie walki na Wołyniu przeciw UPA i Niemcom, jak i również w szeregach pierwszego Korpusu Wojska Polskiego. Walczył od Nysy Łużyckiej, a zakończył pod Pragą czeską w Mielniku. Tato, chorąży Władysław Drajczyk, zmarł w 1961 roku. To już 54 lata temu. Na dzisiejszą uroczystość przybyło no niewielu, ale jeszcze część ludzi, osób, które sąsiadów, którzy pamiętali mego tatę. I bardzo się z tego cieszę i bardzo im za to dziękuję.